Dobra, widzowie. To jest oto druga część, jak se właśnie jadę taksówką i właśnie teraz czekam, jak...
I'm open for pickup.
Dobra.
You can get that one to me.
Okej. Jak widzicie, widzowie, dostałem kurs, ale wbijajcie mi za te dwa odcinki, pierwszą i drugą, dużo łapek i dużo subskrypcji. Okej, a teraz jedziemy. Jak widzicie, tam przed nami jakaś zwierzyna biegnie. Dobra, widzowie, druga część GTA 5, jak jeżdżę taksi. A teraz jedziemy, bo ta osoba na nas czeka. Dobra, jedziemy dalej. Okej. Uwaga, bo tu skała. Dobra, zjadę se na dół, omiję no. O właśnie, tędy. Teraz jedziemy do przodu, trochę gazu dodam. Widzicie, widzowie, ja jestem Sigmą w kierowaniu taksówki. Ja potrafię ją kierować, nawet przy takiej szybkiej jeździe. Ale dobra, zbliżamy się do celu, bo ta osoba stoi przy drodze.
Taxi!
Dobra, osoba będzie wsiadać do taksówki.
Let's go, please.
Okej, no to teraz się wracamy i jedziemy tam. Okej. To teraz jedziemy zawieźć tą osobę. Tylko jestem ciekaw, widzowie, jak jesteście też ciekawi, dokąd tą osobę będę wiózł. Dokąd ona zresztą chce jechać, to się zaraz dowiecie. A więc teraz pojedziemy z 120. Patrzcie, widzowie, jak śmigam. Jestem najszybszą taksówką w mieście. I oczywiście mam ksywkę Frytka, którą mi dał Kuba ze siódmej C. Dobra, jedziemy. Tylko muszę uważać, muszę widzowie uważać, żeby nie walnąć w auto żadne. Dobra, trochę zwolnimy. Dobra, widzowie, patrzcie, ważnie, bo jedziemy właśnie zawieźć tą osobę. I teraz właśnie jedziemy. Zaraz będziemy na miejscu.